No teraz to chyba już nagrywa się. Słuchajcie, dzień dobry. Wtorek. Wtoreczek. Wtorunio. <laughs> Lecę do chłopaków. Jeszcze z rana miałem zadanie. E, zadanie. E, zmontować rower mojej dziewczynie najstarszej. Wczoraj pojechaliśmy do Halfordsa kupić rower. O, jadą obydwie, zobaczcie, czekajcie. <laughs> O, jadą, jadą, jadą tam dwie. E, jadą, jadą obydwie. Także prosto do szkoły, proszę. Miała taki mały rower górski, wiecie, ale on już dojechany był, to stwierdziłem, że nie będę go już naprawiał, bo dotykałem go wielokrotnie gdzieś tam opony, hamulce, rączki, pierdoły. I ona znowu teraz narzekała na jakieś rączki, że się blokowały od hamulców. Stwierdziłem, że nie, nie, nie. Już chyba czas. <laughs> Także pojechaliśmy wczoraj, nawet za nieduże pieniądze, powiem wam szczerze, bo sto sześćdziesiąt funtów chyba kupiliśmy nowy rower. Cały. Z przerzutkami, oponami i tak dalej. Także spoko, udało się. A ona zadowolona, bo ma duży, duży rower teraz. I koła ma dwadzieścia siedem cali, a miała, nie wiem, dwudziestki prawie, czy coś takiego. Dużo większy rower teraz. Także spoko. Wtorek, słuchajcie, mokro jest, ale nie jest tak strasznie, bo coś tam popadało w nocy, ale to tam żaden, żaden deszczyk, tak naprawdę. My mamy w planach dzisiaj zrobić podmurówkę tam e, do tej przybudówki. E, cegły z klientem wybraliśmy, ale słuchajcie, nie było wyjścia tak naprawdę. Wybrał naj, najmniejsze zło, także wybrał sobie tam jakieś takie jasne cegły. Spodobały mu się i to jest najważniejsze, nie? Także dzisiaj będziemy robić podmurówkę. Jutro zrobimy wylewkę tam. Jedna osoba pewnie to będzie robiła, bo musimy jechać na projekt z wakacji. Wreszcie klient... Sorry, muszę kichnąć. Ale mi się zakręciło w nosie, słuchajcie. <laughs> Także klient z wakacji wreszcie poinformował mnie w tamtym tygodniu, że ma te blaty. Wreszcie, słuchajcie. E, ma blaty na te trzy szafki w tej ma- małej kuchence. No tam nie mogliśmy tego położyć, nie mogliśmy podpiąć kranu ani zlewu, ani tego heatera. I tak to wszystko czekało. Do tego wszystkiego zamówił też przy okazji blat na e, bar na zewnątrz. To też to będzie zamontowane w poniedziałek, e, jutro.
I taka rozrywka będzie, słuchajcie, z te, od tej pracy, którą robimy. Także jutro będziemy mieli tam praktycznie wszystkich. Albo ja z Jacem będę robił tylko, nie wiem, zobaczymy. Jeszcze nie zdecydowałem. E, szybko sprostowanie z rana, bo wczoraj jak nagrywałem, ja nie wiem, mój mózg po prostu y, robi mi sobie jakieś żarty. Myślę o jednym, a mm, wymówiłem słowa typu szczepionka, że muszę szczepionkę, że zamówię szczepionkę. <laughs> A chodziło mi o te testy pieprzone, że chcę, chciałbym je ewentualnie zamówić, żeby zanim przyszłyby do domu i tak dalej, zanim je odesłałbym. Chodziło o testy. Tak dla sprostowania. Nie o jakieś szczepionki. To jest niemożliwe, żebym sobie szczepionkę do domu zamówił. <laughs> Nie wiem, jak to się stało. Po prostu powiedziałem inne słowo niż miałem w głowie. Także lecę do roboty. Słuchajcie, u nas zaczyna się powoli jesień. I tak, i do przodu. Co do projektów, mamy tutaj ten projekt, który wiecie, który robimy. Mamy kuchnię do zrobienia, którą zaczniemy praktycznie w następnym tygodniu. Tam przerzucę Jaca i tak będziemy sobie e, przerzucać chłopaków w lewo, w prawo. E, tu będzie sobie budowa dalej szła do przodu, to tam Karol spokojnie z Norbertem będą ogarniać. A później po tym projekcie mamy projekt, gdzie musimy wykopać e, w pomieszczeniu podłogę i obniżyć ją, więc też nie wiem jeszcze, jaki będzie system na to wszystko, w zależności od tego, co my tam znajdziemy. To taki projekt. Później mamy jakoś chyba trzy tygodnie do wakacji, do świąt wolne, ale też nie wiem, czy brać projekt, który babka powiedziała, że nie ma problemu, możemy zacząć przed świętami, czy go zostawić i w następnym roku w połowie lutego e, robić. Bo będę miał później dwa projekty, jeden na drugim. Nie mam pojęcia, słuchajcie, zobaczymy. Ale jeżeli tak będzie, no to zacznę projekt przed świętami, później po świętach wrócimy. Po dwóch tygodniach będziemy kontynuować i to też na takie dwie grupy tak naprawdę. Trochę one są daleko od siebie, bo jeden projekt jest w Haslemere, a drugi jest tam w okolicach Chichester, więc godzina drogi między nimi. Zobaczymy. Jeżeli nic się nie wydarzy i nikt tutaj nie dotopuje mi na przykład żadnych prac na te trzy tygodnie, no to będę zmuszony jakby wziąć ten projekt przed świętami i go tam sobie tak rozdłubać. Albo coś się zdarzy i będę mógł wypełnić tą dziurę i wtedy tej klientki nie będę, wiecie, nie będę tego projektu po prostu zaczynał, bo nie lubię tak zacząć, rozbabrać i zostawić. Ale to wszystko się okaże w następnych dwóch tygodniach. Lecę, dzień dobry. Zobaczymy się za chwilę u chłopaków. Także cześć, miłego dnia wam życzę. Hej. Słuchajcie, jesteśmy z całą ekipą po piasek.
Chyba piasek stał tu.
Nie, teraz piasek stoi tam, proszę pana.
A tam zostawili wszystko.
Teraz. Tak. Jest nasz ulubieniec. <laughs>
A tam się podjeżdża?
Good morning.
No nie.
Tak, teraz tu jakoś się, nie wiem, trzeba nosić samemu. A może ja tu wycofam?
Ale zjebali
Cameron, is any chance I can reverse closer? For... Yeah? Dobra. Jakoś to poprzestawiali. Produkty, które są brane regularnie przecież, to schowali w środku yardu? O co chodzi? Dobra, zaraz sobie poradzimy. Mówiłem wam, że tu jakieś dziwne akcje odchodziły. Ostatni czas przemeblowania. Ludzi pełno na, na jardzie. Zaraz coś przypierdzielę. Czy to już? Czy to już? Czy jeszcze? Co? Będzie ok? Jeszcze? Na pewno. Nie wiem, czy mogę mu zaufać. Zaraz coś się stanie. Dobra. Idziemy ładować piasek. Czy ja tędy przejdę?
Need a ticket, me old mate.
Uh, ticket for uh, building sand.
Building sand, how many?
Uh, twenty.
twenty.
twenty, please, yes. And uh, five bags of uh, plastic bag cement.
Mastercrete.
Uh, I don't know what is the brand.
Uh, it's in here. Or you, well, there's two. You have O'Brien's or this one, yeah, Mastercrete.
No, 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 this one. This one. Mm-hmm. Thank you. Także mamy i cement, mamy i piasek. Zobaczcie, co się tu dzieje. Chłopaki ciężko pracują. Ja też im pomogę. U. Nie wiem, czy nie spadną tutaj, czekaj. O, tu może spaść. Te GoPro wiele przetrwało, ale może już kilku upadków za chwilę nie przetrwa. Miałem te drewno zdjąć. Ekstra. Ile jest worków, ktoś wie?
A ty będzie dziesiąty.
Tak. Thank you. Mamy dziesięć worków, dwanaście. Wczoraj byłem, poćwiczyłem. Bez supportu sto sześćdziesiąt wziąłem. Znowu. Haha. Haha. Ktoś to liczy dalej? Nie. Ciekawe, czy nasi obserwatorzy wiedzą, ile worków wzięliśmy.
Dobra. Ja wziąłem trzeci.
Ja nie wiem, ile wziąłem.
To ja. No słuchaj, jak było dziesięć, to każdy musiał wziąć po trzy.
Ile jest tu worków?
To jest dziewięć, tak?
To mówi, że to jest dwudziesty.
Słuchajcie, nie wiem, jak to się dzieje.
A może będziemy mieli teraz za dużo worków.
dwadzieścia pięć bierzemy, tak?
dwadzieścia.
To jest trzy.
To jest tak. Szybka akcja, słuchajcie, i lecę do Jaca. Muszę jechać jeszcze do Wicksa, kupić farbę na ten płot do tych dziadków tam. E, więc co? Robimy dzisiaj obrysówkę. Dwie cegiełki, dwie cegiełki, dwie cegiełki. I w środku podmurujemy na dwie cegły do góry. D P C na zewnątrz na jedną, żeby się zrównać z D P C, który jest na zewnątrz budynku. Z tego względu na dwie w środku, ponieważ tutaj posadzka będzie podwyższana i membrana będzie <clears throat> tak czy siak dużo wyżej niż D P C w środku, więc aby to nie kolidowało z sobą razem, musimy zrobić taki trik. Więc będzie wszystko pięknie. To dzisiaj jest w naszych planach, słuchajcie, czyli obrysówka. A jutro będziemy jechać.
Może wypadła po drodze.
Co?
Ciebie tacy później to dali, bo nie jest. Może, może wypadła po drodze.
A, a nie, no powinno być. Także dzisiaj jest akcja taka. Norbert będzie sobie z tym walczył, a ja zabieram Karola na malowanie.
I to jedna trzy. Pewnym walkiem nie liczy tylko kurde.
Welcome in Wickes. A wiecie, po co tu jesteśmy? Po farbę dla dziadków.
Ktoś torbę tam zostawił.
Jaką torbę?
Tam na palecie jest.
Ty, faktycznie, ktoś tu zakupy zostawił. Ale o co chodzi w ogóle? Kuchnię widzieliście z Wicksa? Bardzo ładne. Ten display się nie zmienił. Do...
Te fajne, co mi się podobają.
Które? Te klamki?
No ogólnie cała ta, ten, i kolor, i ogólnie ta, ta cała ta. Fajne to jest.
Może być. Ja to lubię, wiesz co, white. Neutralne lubię kuchnię, nie? Tak ci powiem szczerze. To jest mój, takie moje. Dobra, poszukamy farby. Teraz, czy farba jest do ścian i to się nazywa Red Brick. I to jest z Wicksa w ogóle farba. Tutaj chyba. Nie? Coś
To są zewnętrzne, tak?
zewnętrzne jakieś do... Nie wiem, czy dziadek to ma. Czy on to kupił? Kiedy on to kupił?
No to tutaj są, tutaj są sadoliny jakieś.
Tu masz Wickes Red Cedar, ale to jest do płotów. To nie. Ty, może takich farb już nie produkują. Cholera wie, kiedy on to kupił, ty.
To jest tylko do drewna, ty tam. To musi być albo tu, albo tam. Tutaj są zewnętrzne.
Ty, widziałem. Widziałem jedną puszkę. Patrz, Brick Red. Jest.
No.
Ale to jest texture. Ale o co chodzi? Ideal for imperfect wall. Aha. Ale to będzie, nie będzie taki, wiesz, to jakiś... Coś w tej farbie musi być. Że robi teksturę.
Może jakiś kwarc jest, wiesz?
Nie wiem, ale dużo tego nie mają, bo mają tylko jedno wiaderko, ty. Super. To jak my to pomalujemy?
Nie, nie mieszają tego, nie?
A tu? O, tu masz smooth. Ale też jedno. Nie, dwa. Ile to wystarczy, żeby to pomalować?
Two coats, no dobra, touch and dry, one hour to water base.
pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu metrów wiaderkiem.
Dziadek ma tam z dobre czternaście metrów płota. trzy metry wysoki. To masz jazdy.
A to wszystko całe będzie?
No na, na raz na pewno trzeba przemalować, nie?
Dół na dwa i resztę na raz, tak?
To, to dwie puchy powinny starczyć ogólnie.
sto metrów.
Nie sto metrów, nie starczy.
Z dwóch pół będzie sto metrów, nie? A tam będzie ile? trzy, trzy metry będzie miał wysoko?
trzy metry wysoki gdzieś płot jest, czternaście.
I długi? No na piętnaście załóżmy, czyli pięćdziesiąt metrów. Kurwa, tak na styk.
Jedna, nie?
Mhm.
To dwie bierzemy.
Nie, dwie, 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 dwie to na styk będzie.
Na dwa kołty. Na dwa kołty. Tak? O tym mówisz.
Nie no, z dwóch tych pomalujemy sto metrów. Na, na jeden raz.
Na jeden raz.
Mhm. Na dziadek tam ma czterdzieści pięć
No to na, na dwa razy.
metrów, czyli na dwa razy.
No to dwie puchy powinno starczyć, tak? Rozcieńczymy to jeszcze.
No bo ja myślę, że ten dół to by trzeba, wiesz, pomalować.
<laughs> Trzy razy.
Nie no, w sumie jak dwa razy będzie dół i góra, to
Słuchaj, możemy wziąć, słuchaj, to nie są drogie farby. Możemy wziąć tamtą tą z teksturą. Na pierwszy coat może być ten, ten dół pomalowany tamtą.
na dół.
No.
No może, nie?
Nie? Dobra, dziadek jest na pewno będzie zadowolony. Mamy farbę.
Słuchaj, i jakiś pędzel do tego, nie? Bo to normalnie ławkowcem, nie?
Właśnie.
Malować.
Ławkowiec i pędzel jeszcze poprosimy. A rękawiczki też by ci się przydały, wiesz? Bo to jest czerwona farba, majster. Jest cały czerwony. Czarne czy białe? Może czarne.
Ja jeszcze chodzę brudny od struktury od, u Polaków. <laughs>
Dobra. Idziemy. Idziemy po ławkowcu. Tu mamy coś. Takiej dużej, super fajnej i, pen, i pędzel nawet jest, zobacz. Co nie?
Ale tym wałkiem i tak nie będziemy nic malowali, nie?
Ja, tę górę to pieprzniesz wałkiem.
A okej.
Na momencie, no.
Okay.
Ja. Weźmiemy taki secik. Extra Laurel. Dobra, let's go. Słuchajcie, jesteśmy przy tym fajnym murku. Karol pierwsze co omiata, dziadek mi zabrał pół godziny mojego życia. Karol.
Kurwa, sądziłem, że cię nie wypuści.
Ja myślałem, że już stamtąd się nie uwolnię. Więc jest taka akcja, że e, najpierw przelecimy to wszystko unigruntem, żeby to szczepić trochę bardziej. E, ktoś do mnie dzwoni, zaraz e, oddzwonię, a może to ze skipu, poczekajcie. Odebrałem telefon od zebry. Nie podnieśli tego skipa. Trzeba połowę wypierdolić.
Co?
No, poważnie ci mówię.
Tak, kurwa.
Nie, poważnie, jutro przyjedzie dopiero rano szóstkę. Mieliśmy dwanaście yardów skipa i trochę za dużo tam żeśmy tego betonu wrzucili. I on tego nie podniósł, słuchajcie, tym, tą ciężarówką. Nie wiem, czy to ściema, czy faktycznie aż tyle tam tego jest.
Jak przyjedzie większym.
No, <laughs> No po prostu nie zabrał nam skipa. I, i co jest? Teraz taka sytuacja, że musiałem dopłacić za szóstkę. Przyjedzie jutro szóstka, musimy połowę wypierdolić tego betonu stamtąd, żeby on mógł zabrać tą dwunastkę i szóstkę. I bez sensu cała ta dwunastka była, powiem wam, płacona, nie? Uch! No i to tak to jest właśnie na takich robotach, ale to, to nic. Liczy się w koszta, Turek za to zapłaci. <laughs> Żartuję. Także co, Karol, słuchajcie, oczyszcza. Dziadek mi zbałamucił trochę, opowiadał mi o tym, jak się zgubił w Portsmouth. E, pojechał na ten trzecią boost e, odnośnie vaccination, e, tego naszego super tego wirusika i, i zgubił się. Ja mówię, jak mogłeś się zgubić w Portsmouth? On mówi, ja tam nie byłem sześćdziesiąt pięć lat.
Jak on był ostatni razem w pięćdziesiątym szóstym.
No ma szok, nie? Mówi, no nie. To, i opowiedział mi całą historię. Także sporo tego było. Ja e, lecę do Jaca, bo ona mnie czeka. Hej. Szybki update, słuchajcie, z pola bitwy. Tu ktoś dzwoni do ciebie chyba.
Nie, do ciebie.
Aha, do mnie, to zaraz odbiorę. To jest taki, że mamy trzy panele, tak jak widzicie, tam zbiornik jest z tyłu, więc chodziło głównie o to, żeby to zasłonić. Słupki są już w pozycji, wystarczy je wy, wypionować, także zaraz to będzie zrobione, podsypane delikatnie, pójdzie woda i pójdzie ten miks, który mamy tutaj, post concrete. To związuje mniej więcej około pięciu do dziesięciu minut. Także dosłownie za pół godziny po zalaniu dołka słupki powinny być sztywne. Czekam na panią, bo da mi reklamówkę. Powiedziała, że ona nie zbiera tych orzechów, słuchajcie. Jak widzicie, pełne grube drzewo, pełne owoców, także ja dzisiaj wracam do domu z dwie ten, z reklamówką orzechów. Dzieje. Murek nabiera kolorów. Co prawda ten kolor się trochę różni, no bo to było dawno malowane, ale tu gdzie przeschło, to jest to samo, widzę. Także nie będziemy tego malować na czterdzieści tysięcy razy, tylko przelecimy na szybko już drugiego kołta. No bo po pierwszym kołcie też widzimy, gdzie zostało niedomalowane, co nie? Także będziemy lecieć drugiego kołta po całości już rolką. Dobra, słuchajcie, tacze porobione. W tych najgorszych miejscach już skończony murek mamy tak naprawdę do końca. I jak ja wrócę z randki, to ten, to pomalujemy na szybko drugiego kołta. Akurat przeschnie, bo ta farba tutaj ładnie wysycha, powiem wam szczerze. Także taki szybki kołcik dostanie drugi z, reszty, z resztek farby. Dziadek będzie zadowolony, bo cały tak jakby murek odświeżymy jeszcze raz.
Tyle. Lecę na, na śniadanie, obiad, kolację z moją żoną. <laughs> Do kafejki. Hej. Z pola bitwy, słuchajcie. To jest taki korek, słuchajcie, co chwila samochody jeżdżą tędy. To naprawdę trzeba uważać, ciągle się odsuwać, ciągle wstawać. Jakiś... Nie wiem, czy tam na końcu tej drogi nie ma wjazdu na autostradę, słuchajcie. Ale nic, mur mamy przemalowany. Cały przerolowaliśmy jeszcze od góry do dołu. Ta góra to przeschła jakoś bardzo szybko. Dół trochę dłużej będzie schnął. Ale tak mniej więcej odtąd już widzę, że ten drugi coat też nabiera kształtów. Mam nadzieję, że do dziesiątej w nocy ta farba wystarczająco się tutaj utwardzi, żeby jej nie zmyło, słuchajcie. <laughs> Bo będzie płynęła taka rzeka krwi do morza. No nic, co będzie, to będzie. Tutaj przed chwilą malowałem i też widać, że szybko ogólnie przeleciało. Także nie powinno być źle, mi się wydaje. A jakby się coś działo, to dziadek zna mój tu numer telefonu. To wpadniemy i poprawimy. No problem. Pomalowaliśmy przy okazji te słupki też. Słuchajcie, po bokach te czarne odświeżyliśmy, aby to wszystko wyglądało dobrze. Także, a czy ja wam mówiłem? Dziadek ogólnie był wczoraj na wycieczce, nie, w tamtym tygodniu odnośnie tego, tego tutaj szczepienia. Nie dość, że się zgubił, bo powiedział, że sześćdziesiąt pięć lat temu ostatni raz był w mieście obok. To jeszcze dostał mandat za to, że jechał buslinem, słuchajcie, bo tak się rules zmieniły od tamtej pory, że on nie wiedział, że coś takiego istnieje. <laughs> Lecimy do Norberta, hej. Nie?
Jutro tutaj, tak?
Si, si. Do jutra. Słuchajcie, e, Norbert jeszcze chwilę zostaje, bo chciał skończyć murek. I, i fajnie, to się za to rozliczymy ogólnie z Norbertem. Ale mamy już pierwszy zarys, tak jak widzicie, tego nowego budynku. Tak to będzie mniej więcej wyglądało. Poziomy są różne ogólnie, jeżeli chodzi o te całe patio tutaj i strasznie różnie po prostu, powiem wam szczerze. Więc e, tyle się praktycznie nam posadzka podniesie. Tam jest widać cegiełkę, a tu już widać trzy cegiełki. Taki ogromny spadek jest tutaj, nie? Jeżeli chodzi o poziom. No ale nic, poradzimy sobie. Wrzucimy tutaj membranę, wrzucimy izolację i jutro mamy co robić tak naprawdę. Także będzie co wylewać. Słuchajcie, i wożenia materiału tysiąc. Mówiłem wam o tej zebrze. Nie zabrali mi skipa. <laughs> No bo mamy skipa załadowanego. Trochę po brzegi. Rower nie, Karol nie wziął rowera. Także ten cały beton będziemy musieli wyrzucić trochę ziemi, aby tak, aby wyglądało, że jest lżejszy. Także jutro postawię mi skipa obok skipa, słuchajcie. Bez sensu, po prostu tylko zamówiłem tego dużego. Bo finansowo lepiej bym wyszedł, <laughs> jakbym miał te dwa małe, a nie jeden duży i jeden mały. No ale co zrobić? Życie. Także co? My się powoli będziemy zbierać. Sporo się dzisiaj wydarzyło. U Jaca tam też się wydarzyło, pewnie płot stoi. Ale do poniedziałku nie będziemy tam wracać, bo pani pracuje środa, czwartek, piątek. Tak się z nią umówiliśmy, że wrócimy w poniedziałek. Także do końca tygodnia działamy wszyscy razem. I tyle.
Do zobaczenia jutro. Cześć.